Witajcie telewidzowie kolejnego dnia na pięknej północy Tajlandii. My się już stąd wyprowadzamy i dzisiaj jedziemy do Pai. Mamy jakieś niecałe sześćdziesiąt kilometrów, a mapa pokazuje, że to będzie trwało dwie godziny dziesięć minut. Moim zdaniem będziemy jechać ponad trzy, ale to się okaże na trasie, bo trasa jest nieźle powywijana, jak widzimy na mapie. Teraz musimy zapłacić za nasz hotel. Tutaj spaliśmy dwie nocki. Jedną nockę mieliśmy ze śniadaniem za siedemset pięćdziesiąt batów, drugą już zrezygnowaliśmy ze śniadania, no bo nam lekko nie podpasowało, więc mówimy, po co mamy za to płacić sto pięćdziesiąt batów, więc wyszło tylko sześćset. Idę teraz zapłacić za ten hotel. Hotel zapłacony u tej pani, z jednym śniadaniem wyszło sto sześćdziesiąt złotych, czyli dwie nocki, jedno śniadanie sto sześćdziesiąt zeta. Pani powiedzieliśmy, że jedziemy do Pai. Pani mówi, że to niedaleko, ale przestrzegła nas, że to jest bardzo trudna droga i też słyszeliśmy, jeden kolega, którego poznaliśmy dwa dni temu, powiedział, że część trasy pchał skuter, także jesteśmy gotowi na wszystko dzisiaj. My już spakowani na skuter, mój plecak już jest tutaj, Marika zakłada swój.
Banany tutaj. Trzeba je stąd wziąć, bo będzie...
No zaraz, zaraz będzie shake bananowy.
No właśnie.
ไหนเนอะ ไหนเนอะ
Przyjechaliśmy za... zatankować, ale ciężko tu się z panią dogadać. Zrozumiałeś?
Nie, nie wiem, czy pani nie mówi w ogóle po, birmia, po birmańsku.
A, chcieliśmy jej przetłumaczyć na translatorze i też jakoś tak niechętnie. I coś nam pokazuje, że dalej jest chyba stacja. No ale zobaczcie, gdzie byśmy zatankowali dzisiaj.
จ่าย เงินสด กัน ฮะ
Ile kosztuje litr benzyny?
ลิตรลิตรห้าสิบสี่บาทลิตรห้าสิบสี่บาท
No i tak tutaj się dogadujemy.
ห้าสิบลิตรห้าสิบสี่บาท
Okej, dogadaliśmy się, pięćdziesiąt cztery baty.
One liter.
เนาะ
One liter.
<laughs>
<laughs> Jeszcze raz.
Ale jaja. No, także tutaj tak społeczność mniej mówi po angielsku, my też po tajsku nie, ale jak widzicie, jaja z tego mogą być <laughs> niezłe czasami.
W takim razie poprosimy jeden litr.
ในกรณีนี้กรุณาหนึ่งลิตร
Tak? Okej. O, nawet sam możesz sobie naładować. Tylko pani tam pewnie będzie kręciła.
A, bo to trzeba, to trzeba trzymać do góry wąż.
กามเนาะ
Aha. I pani teraz spuszcza.
O.
A to nie taka kręcona, myślałam, że to będzie kręcona. To jeszcze inna. Aha, tutaj z tej strony dobrze widać miarkę. Aha, <laughs> tutaj jest, aha, był litr, to dwa, aha, jeden litr. Mhm.
หนึ่งลิตรนะ หนึ่งหลอดในมีห้าลิตร
Aha. A, pięć, pięć litrów cała bańka. Aha, no właśnie. Kopunka. Zleciało wszystko, wąż musiał być wysoko w górze.
A
pięćdziesiąt cztery. Zatankujemy może jeszcze po drodze, jak nam... Choć nie...
powinno nam starczyć, bo to jest sześćdziesiąt kilometrów tylko.
Tak? No w sumie tak, a wcale nie mamy tak pustego baku. E, to prawda. No tak jakoś myślę już o tych odległościach, bo to trzy godziny to wydaje się wieczność, no ale właśnie jak ktoś mówił, droga będzie dzisiaj dosyć ciężka.
A teraz pani z beczki napompuje, żeby tutaj było więcej. <laughs> Dobry sprzęcik.
Przed wyruszeniem w górską podróż musimy coś zjeść. Tutaj jest jakaś restauracja z zupą i tam jeszcze widzę jakieś stoliki. Czy tam też jest restauracja? Zaraz idę sprawdzić. Zjedlibyśmy raczej jakiś ryż, ale jak nie będzie nic innego niż zupa, no to widzę, że to taki sklepik tylko. Tam to jednak był tylko sklepik, więc wracam na zupę. Zamawiamy dwie zupy, pani już zaczyna robić. Tak wygląda ten wywar. To jest z wieprzowiny. Ja lubię wieprzowinę. Zaraz zobaczymy, jak ona będzie wyglądać. Często dają też takie kulki, one niby są mięsne, trochę jak parówki, one wyglądają w środku, ale nie widzę teraz, żeby pani je dawała, więc to dobrze, bo my ich nie jadamy. Zobaczcie, pani wrzuciła świeżą wieprzowinę, surową. No i teraz sparzy ją tylko w tym rosole. Pani teraz dodaje, zobaczcie, makaron do gorącej wody. Zaraz do tego będzie sałata i kiełki. Garść sałaty, garść kiełek. Pani to tylko zblanszuje i zaraz będzie to w misce. Dosłownie trzydzieści sekund we wrzątku i zaraz pani będzie składać naszą zupę. Pani już dodała czosnek, jakieś zioła, czarny pieprz, teraz układa wieprzowinę. I teraz to, co w zupie najważniejsze, czyli rosół. Jedna chochla, o proszę, dwie chochle. Tak wygląda nasza zupa. Marika mówi, że nie chce tej wieprzowiny, więc ja będę miał podwójną porcję smacznego.
Smacznego. Przemiły pan przyniósł nam jeszcze wodę za darmo. Normalnie, wiecie, samemu tam się podchodzi i tutaj, no tak jakby ich stacyjki i bierze.
Tutaj nie ma turystów, więc pomyślał pewnie, że nie wiemy, o co chodzi.
Tak samo pani przyszła i chciała nam pokazać, gdzie są łyżki, no ale my już wiemy, że łyżki są właśnie w tym pojemniczku.
Zupa zjedzona, pani dostała pięć gwiazdek na Google. Byłem pierwszy, który ocenił panią na Google. Ostatnio wzięliśmy się za ocenianie, właśnie wystawianie opinii na Google, także możecie nas tam pewnie znaleźć w kilku miejscach.
I się zaczyna nam trasa. Widoczki mamy piękne. Zobaczymy. Jedziemy jakby polnymi drogami.
Dojechaliśmy gdzie? No nie gazuj, nie gazuj. Tak, tu musimy jechać. Kurde, co za droga, powiem wam, trasa niezła. Pani mówi tak, tak, tu w lewo do Pai. Mapa też źle pokazuje.
No jak mówili, droga wcale nie, nie jest łatwa. Zamieniliśmy się znowu z Marcinem. Tutaj, no ciężko, ciężko. Skuter ma też do, ojejku, dosyć kiepskie hamulce. I te górki są naprawdę wysokie i takie spore kamienie tutaj leżą. Więc jak w niego się wjedzie, no to łatwo stracić kontrolę. Ej kolego, ja też jadę! Zobaczcie, taką mamy drogę. Chłopaki coś tutaj robią.
Słupy nowe.
Tak, słupy. No po drodze widzieliśmy, no właśnie fajnie to wygląda. Ojejku!
Widać, że tutaj też jakby tą drogę trochę poszerzają od razu. Energetyka.
<laughs> A jak pani tu samochodem? O lol.
Pani tu samochodem nie przejedzie.
Pani samochodem, aha.
<laughs>
My liczymy, że uda nam się przejechać. Pani samochodem musi czekać, niestety.
Stawiają akurat nowy słup. O, pan mnie tutaj mówi, jedź, jedź. O.
U, u.
<laughs>
Lolala. Może poczekamy?
Poczekamy lepiej, no.
Okej, pan, panowie dali nam znak. Możemy jechać. Kopunka.
Ale jazda. Tutaj już szykują kable.
No dobrze, tam widać kolejny samochód.
Pewnie chłopaki niedługo tutaj przyjadą naprawić ten słup. Ale dobrze, że się na drzewie zatrzymały te kable, to chociaż prąd jest cały czas. Pani jedzie po drodze, mamy jeszcze, no, mapa pokazuje godzinę dwadzieścia. Pani mówiła, że jak chcemy, możemy wrzucić plecaki do niej, ona i tak jedzie do Pai, więc ona nam to zawiezie, więc zostawiamy nasze plecaki. Bierzemy numer od pani, pani mówi, że ma dwa sklepy, więc możemy później odebrać nasze plecaki. Ja tu jeszcze swój poprawię, bo on mi tutaj widzę, dobra. Coś tu pani wiezie. Jeszcze trzeba zrobić pani zdjęcie.
Okej. No i była, była ładna gleba.
Niezłe kolejny. Ja tu.
Dobra, zjeżdżaj, ja sobie, ja sobie dojdę kawałek na piechotkę, no.
Tak? To widzimy się w parku.
trzydzieści sześć kilometrów jeszcze mamy. Mam nadzieję, że gdzieś tam droga nam się jednak poprawi. <laughs> Byłam sceptyczna co do tego oddania plecaków. Pani co prawda miła, no ale nie wiemy, zostawiliśmy tam już wszystkie też laptopy, drona. Myślę, że odzyskamy. Pani niechętna była, żeby zrobić jej zdjęcie, ale...
No, pani niechętna, bo fryzurę zaczęła poprawiać, bo jak to kobieta niegotowa do zdjęcia była.
Tak, ale zrobiliśmy filmik. Jej numer od razu zadzwoniłam, także komórka działa.
Tak.
Ma jakieś dwa sklepy, no to znajdziemy ją. Fajnie, takie duże. Koleżanki, a co wy tutaj tak robicie w lesie? Same? No?
Patrzycie się, też się dziwicie. Turystów pierwszy raz może widzicie, co? Pa, dobrego dnia, krówki! Dojechaliśmy do jakiejś wioski. Zobaczcie, jakie maleństwo tutaj. Piękna. O, kolejna. Też nie za stara. Chcesz się pogłaskać? Co? <laughs> Chyba nie. O, skrzynka jest. Na listy, proszę. Coś tutaj się w tej wioseczce dzieje. Tatuś zobaczył i chyba biegnie do nas. To my chyba uciekamy. Kolejny most na naszej trasie. O, mądrze sobie to wymyślili, takie kółeczko.
Tam samochodem się da przejechać.
Chyba będzie nowa droga. I zobaczcie, ułożony jakiś <laughs> właśnie szlaban z drzewa, z jakichś liści.
Szlaban.
No, my mamy jechać po tej drodze.
Ale bardzo dobrze, że ją robią.
Tu widzimy świeżo kładziony beton. Panowie dopiero robią tę drogę.
Świeżutko.
O, a tutaj od początku.
Zbrojenie położone.
Piach wysypany, będą dalej robić drogę. Tutaj widzimy betoniarkę.
Na bieżąco mieszają.
Ulala!
Pełno, chłopie, gdzie to sypiesz?
Mamy dwadzieścia kilometrów i czterdzieści jeden minut jeszcze. Czyli wychodzi nam, że świetnie, średnio jedziemy dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Teraz trzydzieści trzy.
Tutaj kolejne koleżanki. A ty co tam? Drapiesz się? I koledzy z tej strony. Mamy magiczną dziesiątkę i dwadzieścia minut jeszcze.
Jesteśmy jeszcze przed Pai i słuchajcie, pani tutaj na nas czekała przy wjeździe do miasta. Także odbieramy plecaki, bardzo miła. Kopunka. Pytała się, <laughs> dziękujemy, Kopunka. Pytała się, czy wszystko z nami ok, czy dojechaliśmy.
Tak, bardzo miła. W porządku.
Tak, ale bardzo w porządku, zobaczcie.
W sumie...
<laughs> No, taka, taka trasa po drodze.
No, ja też, no.
O, ten zegarek, o, kawałek wcześniej jeszcze.
Do kąpieli od razu, jak znajdziemy hotel.
Mm, przetarłam. No właśnie, hotelu jeszcze nie mamy.
Co tam się stało?
Na koszulce też nieźle. Spodenki jakie!
Ja tak samo.
Nawet nie zauważyłam.
Skuter też, teraz to by się deszcz przydał.
O ja. Ładnie nas to załatwia droga. No słuchajcie, nie była to prosta trasa. Naprawdę dosyć wymagająca i myślę, że w deszczu, no z takim skuterem nieprzejezdna.
Nieprzejezdna. Zatrzymaliśmy się w pierwszym hotelu. Miejsce super. Zobaczcie, przy samej rzece. Tutaj też jest jakaś restauracja, bar, można się wychillować. Niestety nie ma miejsc i pokoje wynajmują na miesiąc czasu. Przyjechaliśmy do kolejnego hotelu. Pan musi zadzwonić do właściciela, zapytać, czy są wolne pokoje na dzisiaj. Myślał, że my mamy jakąś rezerwację, bo już chciał nas tutaj wprowadzać powoli. Ładnie to wygląda też. O, panie tutaj jeszcze coś robią. W takim cichym miejscu, jeszcze przed miastem Pai. Przyszliśmy zobaczyć, jak wygląda ten domek. Tutaj jest taki taras, <laughs> to nic nie widać, jest tak zarośnięte. Fajne miejsce. Zaraz tutaj zobaczę, już nie będę ściągał butów. Tak wygląda ten pokój. No pani coś wspomniała, że tutaj długoterminowo wynajmują, ale coś kombinuje, więc zobaczymy, ale masz plecy brudne.
Tak?
Przyjechaliśmy do kolejnego, taki domek za siedem stówek. Pani mówi, że ma na jeden albo dwa dni, bo dopiero ktoś się wyprowadził. Tak wygląda ten pokój. Pani musi posprzątać. Mówi, trochę ciemno, no. Zastanowimy się nad tym. Ale powiem wam, że obłożenie tutaj dookoła tego Pai, no to jest spore. Idziemy zobaczyć kolejny za czterysta batów, czyli niecałe pięćdziesiąt złotych, tylko że nie ma łazienki w pokoju. Idziemy zobaczyć, jak wygląda, bo może pokój będzie ładny. Tak wygląda ten pokój. No, na razie dajemy sobie taką listę rezerwową. Jesteśmy w kolejnym hotelu i zobaczcie, nawet takie kartki wywieszają, żeby nie pytać. Byliśmy w innym hotelu, pan mówi, że ma pełne, ale mówi, chodźcie za mną i przywiózł nas tutaj. No widok piękny, pani mówi, że ma jakiś pokój dostępny bez klimatyzacji. No w dzień może być tutaj dość ciepło, gorąco w pokoju, to też zależy od pokoju, z której strony słońca, ale w nocy będzie ok, bez klimatyzacji. O, aha, to takie domki, myślałem, że tamte lepsze, ale zaraz zobaczymy. O, z racji tego, że nic nie ma, to myślę, że będziemy tutaj się kręcić za te pięćset batów, czyli sześćdziesiąt złotych nad samą rzeką. No, zobaczymy zaraz, co pani ma. Ostatni pokój, pani mówi.
Oho, ciekawe czy jest, ciekawe czy jest, o, internet.
Mhm. Taki wiesz, no to
Okej. Taki, taki, no właśnie, prosty, prosty pokój. No czuć czymś też, nie? To już wszystko jasne, dlaczego nie ma tych miejsc. Naprawdę wchodzi się na mapę, na Agodę czy na Booking, zostały tylko takie same drogie hotele i pani nam powiedziała, że dzisiaj jest, są urodziny króla, a jak są urodziny króla, no to wszyscy mają wolne, a że dzisiaj jest czwartek, no to mają też piątek, no i sobota, niedziela, normalny weekend, także no trafiliśmy w najgorszym momencie, jakim mogliśmy tutaj przyjechać. Trafiliśmy do jakiegoś różowego resortu, idziemy zapytać, jaka cena i czy ma pani dostępny pokój. Widać tu mało ludzi, więc może pokoje dostępne. <laughs> Wszystkie domki są różowe. Tam też pani chciała zawrotną cenę, przyjechaliśmy do następnego. Tutaj też pełno. Jesteśmy już chyba w dwudziestym hotelu i wszystkie są pełne. No, z wyjątkiem tam chyba jakichś drogich, których też nam się nie podobały. Jesteśmy w kolejnym miejscu. Pan idzie ze sprayem e, do zapachu, takim zapachowym w ręku ma. Zobaczcie, to oznacza, że albo wali, albo jakiś grzybek będzie w środku, skoro chce to zapryskać.
Idź, chodź zobaczyć, czy to na...
Dobra, wchodzimy. No pokój ładny. Kurde, bierzemy. O, pięknie pan, pięknie pan tu, no lekko wali. Trzeba to, o, teraz to będzie lepiej. Ale my nie mamy czasu, bo Marika za godzinę ma zajęcia, więc myślę, że zostajemy tutaj. Przyjechaliśmy jeszcze na market niedaleko nas, dosłownie pięć minut. No i widzę, że coś tutaj sprzedają, jakieś pad thaie, smażone rzeczy. Ja tu muszę szybko przebiec, żeby mnie nikt nie przejechał. Dobra, jestem. O, idę poszukać Marika. O, tam jest Marika. Dobra, zaraz się rozejrzymy, co tutaj sprzedają. O, proszę bardzo. Takie piękne grillowane kurczaki. Marika znalazła już jedzenie dla siebie. Kupiła u pani ryż. Jak ten ryż? No, samego kurczaka zjadłaś.
No, trochę ryżu zostało, ale <clears throat> dodałam sobie sosu. I to tak pikantne, że nie mam, teraz biorę się jeszcze za zupę.
Będziesz ją piła?
Łyżkę mam.
Ja tu mam, no zgadnij co. Aj, pewnie wiesz, bo widziałeś, gdzie byłem.
Uuu, jaki ładny.
Patrz. Ładny, ładny, z jajkiem.
O.
Z jajkiem i tofu za...
Na świeżo?
No, na pewno, pewnie, czterdzieści pięć batów.
O. To ja też.
<laughs> Marika została już w pokoju, a ja przyszedłem na, na taką najpopularniejszą ulicę tutaj w Pai wieczorami, gdzie sprzedają sporo jedzenia. I ja się tutaj zaraz przejdę. Zobaczcie jeszcze, jak tu jest pięknie to udekorowane. Ale że na pierwszy strzał znajdę golonki, no ładnie wyglądają. Jedzenia jest sporo, jak na jakimś dobrym markecie, w jakimś dużym mieście. A Pai wcale nie jest jakimś takim dużym i odległym miastem, jest dość, jeżeli chodzi o Tajlandię, ale mimo wszystko zobaczcie, ile tutaj jest ludzi.
Sporo jest tutaj przyjezdnych, takich jak ja, ale też sporo jest lokalnych Tajów, przez to, że król ma urodziny dzisiaj. I to powiem wam, że sporo jest takich rzeczy, że jak ktoś ma dość tajskiego jedzenia, no to tutaj znajdzie sobie takie, no może nie polskie odpowiedniki, ale znajdzie sobie jakieś burgery, kanapki, jakieś zawijańce widziałem także, dla każdego coś tutaj. Na tamtym markecie było sporo dobrego jedzenia, wziąłem tylko mango sticky rice, przyjechałem teraz na inny. Street Food Fest się to nazywa i jest, e, nie jest tak jak tamto otwarte cały rok, tylko zobaczcie, od pierwszego listopada do ostatniego stycznia. I też widzę różnicę, tam jest naprawdę sporo osób, a tutaj widać, że tak delikatnie. Tutaj jest brama wejściowa. I co mi się podoba na start, że jest muzyk-, muzyka na żywo i od razu jakiś spory bar widać. Nie jest to duże, raczej takie kameralne, no tak powiedziałbym, tutaj jest tego osiem, tam jest z osiem, no powiedzmy tak do dwudziestu pięciu jakiś budek z jedzeniem. osiem pierożków za sześćdziesiąt batów, tutaj macie cennik. Warzywne, to jest lekko ponad siedem złotych. Wracając do hotelu zatrzymałem się przy ulicy u takiej starszej pani i zamówiłem smażoną wieprzowinę. Ona jest na chrupko oczywiście, bo ją uwielbiam. Musiałem sobie przetłumaczyć, bo menu jest tylko po tajsku. Wziąłem właśnie tą wieprzowinę, która tutaj wisi, smażoną w czosnku i do tego będzie ryż i jajko sadzone. Zobaczcie, jak pani kroi tą wieprzowinę. Pani zapakowała już pudełko, zabieram do hotelu. Witajcie telewidzowie kolejnego dnia w Tajlandii. Dzisiaj przespaliśmy się pierwszą nockę w Pai. No i jak wam wcześniej wspomnieliśmy, król ma urodziny, albo miał wczoraj, albo ma dzisiaj i tutaj wszystko jest zajęte, wszystko. Wszystkie te tanie, zostają tylko jakieś droższe, albo jak ktoś może odwołuje, bo czasami jakiś tam skoczy, ale ogólnie jest problem z tym, żeby zarezerwować jakiś dobry, tani hotel.
No.
Zobaczcie, dzisiaj dostępny tylko jeden obiekt, a tak to zawsze ich jest tutaj, wiecie, no, no jest ich trochę, bo normalnie to ich jest, no sporo.
Zobaczcie, sto sześćdziesiąt sześć obiektów nawet.
No, dostęp
Mm, jest w czym wybierać, a dzisiaj tylko jeden.
jeden. Można powiedzieć, że tutaj mieliśmy szczęście, że pan nas wpuścił, powiedział, że tylko na jedną nockę, ale to dobrze, bo akurat potrzebowaliśmy szybko hotelu wczoraj. No my już spakowani i jedziemy szukać kolejnego. Będziemy pytać, bo jak widzicie na bookingu, to raczej nie zarezerwujemy nic, więc trzeba dzwonić i...
Ja, no, ja wczoraj, zaraz wam pokażę, ile telefonów wykonałam i na WhatsAppie do ludzi pisałam. Patrzcie. Hmm.
Tak, tyle hoteli było obdzwonionych wczoraj.
Dobra, już koniec. <laughs> Tak, ale no po prostu lista, nie wiem, ze trzydzieści dni więcej.
I wszyscy, wszyscy, że pełno, pełno, pełno.
Pełno. No. No nic, ubieramy się i przygodo, hej, trwaj dalej.
Jedziemy szukać, przecież my to lubimy. <laughs>
O, mogliśmy zostać.
O, nawet pasek ci odpadł jeden.
Tak?
No, dobra, już naprawiam.
Mogliśmy zostać w tych górach.
Na wsi było fajnie. Tak przy okazji zajechaliśmy jeszcze do innego hotelu. No bardzo ładnie to wygląda, wygląda tak czysto. Cena też na Google pokazywała, że nie taka wcale wysoka, bo około sto złotych. Ale co?
Do poniedziałku. Pełne.
No, teraz dzwonię do kolejnego tu po drugiej stronie, ale jakiś, że numer nie jest niepoprawny.
Nie odbierają. Jesteśmy w hotelu i pani powiedziała, że ma jeden pokój za tysiąc, czyli sto dwadzieścia złotych, ale nie może nam go pokazać, bo są tam jeszcze goście, więc e, musimy czekać aż do dwunastej, jeszcze dziesiątej nie ma. Więc ten pokój jest dostępny. O właśnie ten, ten, ten. Widzę, że tam ktoś sobie telewizję ogląda i nie ma zamiaru się wyprowadzić wcześniej. Bierzemy jeszcze gotówkę z bankomatu, bo nam się dzisiaj przyda kilka tysiaków. Ten dźwięk jest piękny, jak liczy. Mówiłem, że będą nam potrzebne baty dzisiaj. Postanowiliśmy, że przedłużamy sobie wizę w Tajlandii i przyjechaliśmy do biura emigracyjnego w Pai. Dobrze, że tutaj jest, nie trzeba wracać do Chiang Mai. No i potrzebujemy po tysiąc dziewięćset batów na osobę, żeby to zrobić, plus jakieś drukowanie i kopia paszportu, bo to też potrzebne. Zdjęcia mamy ze sobą, przygotowaliśmy się już na to wcześniej. Jest godzina dziesiąta, a otwarte mają do dwunastej, później mają przerwę godzinę i później chyba do szesnastej, więc spróbujemy to załatwić teraz jeszcze. Musimy wypisać nasze formy, trzeba wpisać wszystkie dane, trzeba mieć zdjęcia, trzeba mieć kopię paszportu. Mamy ostatnie dwa numerki, bo pewnie tyle będą załatwiać spraw przed tą godziną dwunastą. Dość szybko nam to poszło, weszliśmy do środka, jest taka półeczka, jak będziecie w Pai, po lewej stronie jak wejdziecie i tam trzeba sobie wybrać odpowiednią formę albo zapytacie, to pani wam da. Wypisaliśmy tą formę w pięć dziesięć minut, wszystko macie podane obok, takie przykładowe formy, gdzie co trzeba wpisywać, więc to też nie jest trudne. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby wziąć te numerki, bo to później po kolejności oni zapraszają do okienka. I teraz czekamy na nasz numerek. I jak podejdziemy tam, pani nam zrobi jeszcze kopię paszportu, zapłacimy za to dwadzieścia batów. Mamy też zdjęcie, pamiętajcie, że zdjęcie jest tutaj potrzebne do przedłużenia sobie wizy o kolejne trzydzieści dni. I zauważyliśmy teraz, że biorą paszporty, płaci się tysiąc dziewięćset batów, ale paszporty dopiero będą oddawać po tej przerwie, która jest od godziny dwunastej do trzynastej, więc będziemy musieli tutaj na pewno wrócić.
Jeszcze dwie osoby przed nami, jednego numerka nie było. I później my.
Tak, szybko idzie dość. Okazało się, że wypisanie tych papierków to nie wszystko. Musicie się zgłosić jeszcze wcześniej przed przyjazdem tutaj w swoim hotelu, żeby wypisali taką formę online, że wy tutaj tam u nich mieszkacie, zostajecie po prostu takie potwierdzenie. No my tego nie zrobiliśmy, nie wiedzieliśmy. Zadzwoniliśmy teraz.
Moim zdaniem to oni rejestrują, rejestrują, re, rejestrują, rejestrują y, i tak ludzi, bo zawsze biorą paszport, a oni po prostu tego wczoraj nie zrobili.
E, e, rejestrują. Tak.
Może mieli za dużo spraw, może po prostu sobie ten pan to olał. Nie wiem, ciężko powiedzieć.
Tak.
W każdym razie nie widniejemy właśnie w tym systemie, że tutaj przyjechaliśmy, że jesteśmy. No i przez to y, musimy teraz czekać.
I pan, zadzwoniliśmy do tego właściciela i pan przyjedzie tutaj za dwadzieścia minut, potwierdzi, że my tutaj e, jesteśmy, że u nich spaliśmy. Okej, przyjechał pan z naszego hotelu, ma jakiś papierek. Myślę, że to załatwimy zaraz. Pan musi wypełnić jakąś formę, więc coś takiego jest potrzebne. Albo online pewnie to można zrobić. Marika znalazła takie formy tutaj w tym biurku, które wam pokazywałem wcześniej. I jak już wiecie, że chcecie zostać dłużej, no to możecie sobie dzień wcześniej przyjść, wziąć takie formy, wypełnią wam w hotelu i przyjdziecie już z gotowymi papierami.
Także wszystko jest dostępne. Mamy już nasze wizy w paszporcie i przez to, że musieliśmy czekać na tego pana z naszego hotelu, no to tutaj już przyjechał supervisor i zrobił nam te pieczątki od razu teraz. Zatwierdził to i nie musimy czekać do szesnastej, tak jak inni ludzie, którzy już musieli stąd sobie pojechać.
Co jest ważne, dostaliśmy wizę od końca wizy do końca wizy. My, nasza wiza kończyła się chyba za jakieś cztery pięć dni.
Tak.
No i mamy wizę jakby od...
Od końca tej starej na następne trzydzieści dni.
<laughs> Tak, nie od dzisiaj, nie liczy się od dzisiaj, tylko od końca tej starej, czyli jakby dodatkowo pięć dni mamy jeszcze do wykorzystania, więc świetnie.
Tak, czyli tak w skrócie mówiąc, jakbyście przyjechali do Tajlandii i zrobili sobie od razu przedłużenie wizy o kolejne trzydzieści dni, no to by wam nie przedłużyli od daty, do której przyjechaliście, tylko od końca tej wizy dwumiesięcznej na następne trzydzieści dni.
Zdecydowanie prostsze wytłumaczenie niż ja to powiedziałam.
Pani miała zadzwonić do nas z tym pokojem, ale nie zadzwoniła, więc postanowiliśmy, że po załatwieniu wszystkich spraw przyjedziemy i pytamy o ten pokój. Pani poszła teraz zapytać, bo nie wiem, czy on jest dostępny. Także miks dzisiaj niezły. O, zaraz będzie informacja zwrotna. O, jeszcze nie. Pani dopytuje. Mm. <laughs> Hmm. No, pani nie wie, o co chodzi, to my też tym bardziej. Pani mówi, że możemy iść zobaczyć, no i ten pokój kosztuje tysiaka, jak wam mówiłem. Czyli sto dwadzieścia złotych. No, przy takim, przy takiej sytuacji byśmy go brali, jak będzie dobry. Tak wygląda ten nasz pokój za sto dwadzieścia złotych. Duże łóżko, dostawka, rodzina trzyosobowa zmieści się tutaj. Jest lodówka, jest telewizor, działa, bo widziałem, ktoś tu oglądał wcześniej, ale my nie oglądamy. No i tak wygląda łazienka. No tragedia, powiem wam, jest teraz z hotelami w Pai i nie tylko, bo też mamy informacje z innych wysp, że no podobnie jest jak tutaj. A to aż dziwne, jest tyle hoteli w tym mieście i większość jest zarezerwowana.
To jest, nie wiem, hotel na hotelu. Jestem załamana tym, co tutaj jest. I to było miało być najpiękniejsze, co tutaj jest. Nie chce mi się tu w ogóle już być.
A co się, oka- <laughs> co się okazało, że to nie ten król teraźniejszy miał urodziny, tylko ten stary król i, i to pewnie jest gdzieś wpisane jako jego święto i oni to obchodzą. Witajcie telewidzowie kolejnego dnia. Skąd, Mari?
Taj!
Tak, dzisiaj luźny dzień, sobota. Przyszliśmy dopiero na śniadanie, jest po godzinie trzynastej. Marika już sobie zamówiła szejka tutaj w tej restauracji, barze. I co jeszcze zamówiliśmy?
Kanapki.
Najlepsze w mieście kanapki. Zaraz wam pokażę, jak się nazywają. Panowie przejdą. To są najlepsze kanapki. Tutaj macie menu, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. O, nie za drogo. osiemdziesiąt taka najzwyklejsza kanapa. Tutaj stoi nasz skuter. Tak one się nazywają. Jak chcecie sobie wyszukać w Pai, to możecie sobie wyszukać, zobaczyć, jak to wygląda. Cenowo mówię wam, bardzo dobrze to wychodzi. Najtańsza jest z kurczakiem wystarczająco, mówię wam, osiemdziesiąt batów, to jest lekko ponad dziesięć złotych. Minusem tych kanapek jest ich popularność i tak jak dzisiaj przyszliśmy, wcale nie ma dużo ludzi na ulicy i trzeba czekać dwadzieścia minut. Wczoraj widziałem wieczorem, tutaj na tej ulicy była dość spora kolejka, więc ja myślę, że ludzie czekali nawet z godzinę czasu. Ten shake był tak dobry z marchewki i jabłka, że Marika już go skończyła. Wzięliśmy już, odebraliśmy nasze kanapki i idziemy na drugą stronę tego bambusowego mostka. Zobaczcie, jak to wygląda.
Super sprawa. No idziemy z tej strony albo z tej. Wzięliśmy sobie ręczniki, więc sobie siądziemy i zjemy nasze kanapki. Jak, Mari, twoja kanapa z rybą?
Mhm.
Spróbowałem, dobra ryba.
Mhm.
Tak wygląda mój gigant.
Mhm.
O. O.
<laughs> Taka duża kanapka, że do buzi się cała nie mieści. Kurczaka jest... <laughs> Smakuje, widać.
Mm.
Kurczaka jest tak dużo.
O.
To ze trzy, trzy albo cztery filety chyba z kurczaka są włożone.
Drwal się chowa w Polsce.
O, przepyszna jest ta kanapka. Choć moja też niczego sobie. Mi bardzo smakuje. Smakuje trochę tak jak um, angielskie kanapki z rybą.
Zjedliśmy już kanapki nad rzeką. Marika jeszcze sprawdza cenę kawy i idziemy do pokoju założyć buty, bo dzisiaj... O, mam nadzieję, że będzie fajny zachód słońca, bo jedziemy w fajne miejsce. Mieliśmy dzisiaj na zachód słońca robić coś, a moim zdaniem ciekawego, ale plany nam się zmieniły i zostajemy tutaj w mieście. Pokręcimy się trochę po nocnym markecie. Mnie to jeszcze kanapka trzyma, a Marika wpadła na pomysł, że sobie zje mango sticky rice. Pani na świeżo robi. Tutaj robią trochę inne mango sticky rice, bo zobaczcie, trzy rodzaje ryży, zielony, taki lekko niebieskawy i biały. Przyjechaliśmy na inny nocny market, który jest okresowo od listopada do stycznia. Obeszliśmy dookoła te wszystkie stragany, na razie jest spokojnie, więc spadamy do miasta. Ja mam ochotę na zupę. Przyjechaliśmy do tej restauracji zjeść zupę, którą już mówiłem wcześniej. Mari, masz ochotę?
Od ciebie trochę skubnę, ale na razie te mango mi wystarczyło.
To dobrze, najwyżej później przyjedziemy. O, pan już zrobił zupę, nie wiem, czy to dla mnie. Zobaczcie, pani ma tutaj całą michę ryżu i ładuje z kurczakiem. O, myślałem, że to dla mnie zupa. Następna będzie moja. Jest już moja zupa. Widzę, że Mari tutaj wzięła koło siebie. Bardzo dobra.
Mm.
Zbalansowana słodycz, słoność. Naprawdę w porządeczku zupa.
Chyba sobie też zamówię.
Tak, no wczoraj zapłaciłem za nią czterdzieści batów, czterdzieści pięć. Do tego sos rybny.
Bez niczego, że nie potrzeba.
Bierzesz?
Chyba wezmę. Tylko ja z białymi kluskami jakby były.
Jak, Mari, twoja?
Oj, jeszcze lepsza niż twoja.
Teraz mogę ci powiedzieć smacznego.
Mm.
<laughs> Ja mam taką samą, tylko ja mam więcej czosnku.
Dziękuję.
Nie, też ci pan nałożył.
Też pan powiedział same, same.
No. A.
Ale wieprzowinę to już ci oddaję.
Próbowałaś?
Nie.
Spróbuj, bardzo dobra, delikatna. Wygląda na schabik.
Wygląda ładnie, ale podziękuję.
To ładuj, ładuj, ładuj. Ja to lubię takie.